Najbardziej spektakularne to jest strona fasady, ale muszę od razu powiedzieć, to co jest nad państwem, czyli ta cała taka pozioma belka, to jest wszędzie są poukrywane klimatyzatory, są również w podłodze, mogę Państwu pokazać, zaprowadzimy, jest powstało siedem nowych centrali grzewczych i chłodniczych, a także budynek, właściwie pomieszczenie na zewnątrz teatru, które służy do wody lodowej, która chłodzi systemy wszystkie.
Chciałbym pogratulować panu dyrektorowi i całemu zespołowi pracującemu tutaj przy tym remoncie, nieobecnej również pani dyrektor Agnieszce Kamińskiej, za cierpliwość, wytrwałość, za walkę o każdy szczegół, detal, element, o każdy zapis umowy, o gwarancję w tej umowie, bo rozpoczęliśmy pewien proces, który też nie wiedzieliśmy, w jakim kierunku będzie zmierzał, ani proces inwestycyjny tutaj, który nie wiedzieliśmy, ile nas będzie kosztował. I oczywiście o pieniądzach za chwilę pan marszałek Zbigniew Kubalańca, ale jeżeli człowiek w sobie nie ma determinacji, nie jest wspierany naokoło siebie różnymi osobami, które powodują, że się dąży do zakończenia tej inwestycji, to tak naprawdę się zniechęca. I, i wtedy, kiedy walczyliśmy o dobrą, dobrą jakość tarasu, kiedy walczyliśmy o dobrze położone płytki, kiedy mówiliśmy, że musimy zmienić tą ścianę, która nie była uwzględniona w projekcie, to wiecie, przychodzi taki moment właśnie ogromnej satysfakcji, że mieliśmy sobie cierpliwość, wytrwałość, że potrafiliśmy też i przetrwać nieobecność naszych aktorów tutaj na tych, na tych scenach, bo to też jest ten aspekt ważny, personalny przynależności do instytucji kultury. Dzisiaj mówimy o wielkim sukcesie, ale, ale tych różnych trudnych elementów drogi mieliśmy, więc już nie będziemy o nich wspominać. Dziękujemy wykonawcy. Mamy nadzieję, że, że też będzie miał satysfakcję, że stworzył taki obiekt właśnie w przestrzeni miasta Opola.
Nie będzie łatwo, ale zobaczycie sobie. Już zapalam. O, sorry. Będzie tutaj. Zaraz to zapalę. Tutaj. Ok. Uwaga na głowę. I do przodu. Na głowę uwaga i do przodu. Ale tutaj już będzie miejsce. To się ciągnie do końca teatru. Proszę, możecie wejść głębiej. Tak to wygląda. Koniec remontu na cele kulturalne i edukacyjne. Dzięki wsparciu województwa, a także oczywiście dofinansowaniu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego mogliśmy zakończyć tę budowę po długim okresie, też utrudnionym oczywiście przez pandemię. Niemniej jednak cieszymy się, zostały stworzone dwa nowe wejścia od placu Jana Pawła, czyli do tej pory wchodziliśmy właściwie bocznym wejściem. Na wszystkich scenach mamy teraz klimatyzację, wentylację, a również też elektroakustykę, nowe Sprzęty pod kątem świetlnym, elektroakustycznym i rewitalizacja małej sceny, właściwie gruntowna, która od zera razem z systemem akustycznym została zdarta do żywych ścian i zrekonstruowana tak, by służyła widzowi, ale w sposób nowoczesny została uzupełniona o całą bazę elektryczną, akustyczną i oświetleniową.
Ponad dwadzieścia sześć milionów samego projektu, ale dodatkowo tutaj ponad milion złotych na małą scenę, która dla mnie jest taką perełką i mam nadzieję, że Państwa też zaskoczy, bo to coś dodatkowego, co wyszło przy, no nie ukrywajmy, demolce tego teatru i coś, co okazało się, że nie da się już poskładać w ramach jednego projektu. Tutaj marszałek też podjął decyzję wraz z zarządem o tym, że dokładamy milion złotych, tak żeby ta mała scena również korespondowała z tym wszystkim, co, co Państwo widzicie. Tych elementów było więcej, od tej podłogi, od tej ścianki na górze, której pan marszałek mówił. Ten teatr to największa inwestycja w kulturę w ostatnich latach w całym województwie. Pięknie otwiera nam się ta przestrzeń na zrewitalizowany plac Jana Pawła drugiego, bo sam teatr nie jest w próżni, on jest w pewnej przestrzeni publicznej, która tutaj ze sobą współgra i myślę, że od tych zielonych pionowych tarasów poprzez tą, tą kostkę, ale przede wszystkim to, co widz odczuje zasiadając w fotelu, bo gro kosztów to są systemy klimatyzacyjne, to są systemy nagłaśniające, które zdecydowanie poprawią komfort tego teatru i komfort odbioru tego wszystkiego, co nas czeka w kolejnych miesiącach.
Ważny obiekt również architektoniczny w Opolu, ważna przestrzeń, bo przestrzeń pomiędzy dwoma teatrami, bo przy-, pamię-, pamiętajmy, że nieopodal stąd jest wyremontowany już parę lat temu Teatr Lalki i Aktora. Świetnie wyremontowany plac Jana Pawła drugiego i wreszcie e, nasz teatr, który nie odstaje już od całej reszty. To jest niezwykle również ważne. E, z niecierpliwością czekam na to, co wydarzy się w ciągu najbliższych tygodni, bo dzisiaj pan marszałek Kubalańca tak przedstawił te najbliższe tygodnie i początek września, tak jako jesień ofensywy kulturalnej, w dużej mierze opierającej się właśnie na Teatrze Jana Kochanowskiego. E, I z niecierpliwością czekam po pierwsze otwarcia tego oficjalnego w czwartek o dziewiętnastej trzydzieści, z tego co pamiętam, a następnie tego wszystkiego, co się wiąże z konfrontacjami, no i repertuaru, wreszcie repertuaru na miejscu tutaj w Teatrze Kochanowskiego.